Siemano, z tej strony Krzychu, ze mną jest ten Cwel Adi.
Adi. Ej, dzięki.
Spoko, i Norbert.
Dzięki, wiesz. Myślałem, że wpadnę z wody.
E, patrz, zobaczcie na pierwszy item Shena. Nam.
A teraz grażynkowy team.
Retard Shen i chuj. Pierwszy szafirowy kryształ ma kurwa energię, a nie manę.
Myśli, że jeśli jest na pierwszych levelach, to może trollować.
A to jest retard, kurwa. Patrz co on, patrz co on w ogóle złożył człowiek.
Widać, że to jest jakaś grażynka.
Grażynka. Ej, kolego, kolego, chodź, mam dla ciebie prezent.
<laughs> Prezencik. Ole pięknie się zdaszował.
Tak, Shen, dobrze, dobrze.
Piękny dash.
Zajebisty E.
Oni mają supporta. Lol.
Czy nie? Ja się też będę tu robił za supporta.
Trash support. Dawaj fokus, fokus trash.
To jest niemożliwe, ściągam Lola.
A, zapraszamy do rejestrowania się na refów, na refach.
No właśnie, link jest na moim kanale.
Ała. Ała.
Link do mojego refa jest na moim kanale, może jeszcze wrzucę do, e, do Adriana.
O, dziękuję.
Jeżeli będę taki miłym chujem.
<laughs> Nie chcę nic mówić, ale dobra.
Dobrze. Miałeś nic nie mówić. Miał cię zgasić. Łap.
Ale ja chciałem coś brzydkiego powiedzieć.
Dobrze.
Zabijcie dupę.
Lol, kill poszedł od noba.
Derp. Retard Shen. Wiesz co, idę na topa, bo tam se kurwa i nie, nie radzi.
To chodź, idziemy we dwójkę.
Spokojnie, <laughs> chuj się w dupsko. Solo bot. Trio top.
<laughs> Ciekawe, jak Shen sobie poradzi z tym, z tym szafirowym kryształem.
Patrz, spierdala kurwa, zobacz, zginie, zginie, ginie, zobacz.
Nie no.
Adrian?
Patrz, i chuj, first blood.
Co, Norbi?
Adrian, ty żeś zrobił to, że jajco.
Dzięki. Ty dawaj, chodź, idziemy na mida.
Fuck you. No właśnie.
Na mida, dobra.
Dobra, nie, ona chce, żebyśmy sobie stąd szli.
O, nie, ona, ona mówi, żeby uważać, czyli musimy być ostrożni.
No ja pierniczę, nie, nie, nie. O, jest.
Ten Shen, ja pierdolę. No jak można złożyć na Shena o sześć zet? Jak można złożyć na Shena szafirowy kryształ?
Ja się, ja się będę śmiał, jeśli złoży do rana.
Mogę z wami zagrać w Lola?
<laughs>
Dawaj, wbijamy. Na, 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 na. Na, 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 na.
A, ten Z.
Na, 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 many nie mam.
Ja chcę więcej. <laughs> Ja też. Znaczy ja mam, ale nie chcę zużywać. Dobra, teraz mogę. Zeslołuj go jak możesz. Dobra, nieważne.
Nie mam czym.
Sorry, nieważne. Om nom nom nom.
Gdzie?
Następny meczyk, następny meczyk najprawdopodobniej pojawi się z e, postaci ma, e, nie Mastery, tylko z e, Mordekaisera.
Ee...
Dawaj tego Shena. Jak skill stealowałem, ja pierdolę, to było so fucking dead.
<laughs> Żółwik.
Brofist.
Jeszcze piszę G J.
Ja pierdolę, to jest debil. Ten dajwuje, kurwa, pisze nam good job.
O M F G.
Chuj, że puszują nam topa.
Oj, to mo bota chyba.
No, sorry. Już mi się lejny pierdolą.
Mam na bota wywalone.
Lejny pierdolą.
Mam, mam na bota wywalone.
Ja też.
To nie mój lane.
Mój to teraz top.
Shen... O M F G.
Shen, radzisz sobie, kurwa.
Co Shen kupił?
Yep.
Do rany tylko noby kupują.
No kurwa, do rana.
Ważne, że tą resztę.
Serio? Nie, muszę zobaczyć po meczu, jaki on ma level. Shen noob.
A, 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 a.
Retard.
Rzeka. Adi, i była taka mapa Rzeka Perłowa?
Hmm?
Chyba trafiłem na nową mapę.
<laughs> Stop feed, Shen. <laughs> Spoko. My kurwa siedzimy tu trio bot. Top, ja pierdolę.
No nieważne, że tam drugiego tureta jadą.
No ty bez kitu, wszystkie lane'y mi się pierdolą.
Mm. Ale nowa mapa.
Top retards.
Niemożliwe.
Urself, ja pierdolę. Urself. Pozdro. Łap. Łap kuleczkę.
No, Z przyszedł.
Spoko, mam E.
Masz kuleczkę.
Łap piłeczkę.
Gramy w piłki? Dawajcie, gramy, gramy w piłki.
Dawaj, ja mam piłę, mam, mamy piłeczki.
Gramy w <laughs> Mam piłeczki.
<laughs> Ja zaczynam.
Mam dwie.
Kto odrzuci pierwszy?
<laughs> Gramy, gramy, w, gramy w piłkę nożną. Wy jesteście bramkarzami.
Fuck you, Z.
Ten Z i te jego ten... Skille.
Fuck you, Shen Feeder. <laughs> Przez nas tak ginie, wiesz o tym.
<laughs> Mam na to wywalone.
Chodź, gramy w piłkę.
Mam na to wywalone, wiesz o tym?
Też.
Przegramy to. Ta bitwa będzie krótsza niż piętnaście minut.
Znowu troll game. Surrender?
Nope. Nie nawet nie zdążymy zrobić surrendera.
<laughs> Patrz, łap. Czekaj, master.
Oła, nie trafił mnie żadnym z dwóch.
Trzy top, nice. Thank you. What? Co ona napisała?
Bo zaraz wezmę Panteona.
<laughs> Ja mam Panteonatę.
Nie mam.
Nie masz?
Nie mam.
To ja wezmę.
Puszujemy.
Jeżeli nie wiecie, o co chodzi z Panteonem, wczoraj graliśmy z takim retardem, że ja pierdolę.
Mi nieważne, co tam robiliśmy.
No dobra, dobra, nieważne. Eee... Twój stary wytykiwał cię patykiem, bo nie wiedział, co to jest.
<laughs> Nie wrzucę tego o wierzchim.
Czemu?
Nie powiem tego na nagraniu.
<laughs> O piekarzu?
No.
<laughs>
Chcesz to mów, ale to nie, to nie mój tekst.
Ja już idę, poczekaj.
Twój stary piecze bułki dla... Pip!
Okej.
Powiedziałem.
Okay. Wiesz, że, wiesz, że to jest twój tekst, nie mój.
To jest twój tekst, ty to powiedziałeś pierwszy.
Nie, ale jak tobie to oddaję?
Spierdalaj.
Wiesz, że potem będzie foch.
Chodź. Chodź, łap.
Oh, forever.
Uważaj, Z.
Lol. Ten Shen. O, ten, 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 ten Z.
Forever away, forever away.
O, te nubki.
<laughs> Nie zabiją cię jeszcze. O kurwa, zabiją.
Lol. Wow, zabili mnie.
Dobra, ja to spierdalam. Nie, derp. Gdzie się kto zderpił?
Padasz. Wow, ulta umie używać.
Chuj, że padam. Chuj, że padam.
Patrz na bota.
<laughs> Chuj, że nie ma już dwóch wież. Wina Tuska.
Tusk. Wina piekarza.
Wina piekarza, bułek, pip! Um, co by tu składać teraz?
O M G.
Mm, mm, Archanioła.
To, jak to wrzucisz, to ja cię zabiję.
<laughs> Wrzucę to.
Taki...
Obiecuję ci, że to wrzucę.
Nie, ty dotrzymujesz obietnic.
Co?
Ty dotrzymujesz obietnic.
No?
O M G.
<laughs> I'm sorry. That trash. Chodź. Boom. <laughs> Nie, spierdolił Svel. Come on, Twitch, where are you? Mario, where are you?
Rio.
Luigi!
Luigi.
E, Weź to cały czas tak mów.
Nie, gardło mi siądzie.
Jakiś Luigi.
<laughs> Luigi! Om nom nom nom.
No fajnie, fajnie.
Dzięki. Chodź, master.
O, zaraz pierdnę.
O, idę do ciebie na topa, Grażyna.
Grażyna do Grażyny. Idę do ciebie na topa.
<laughs> Tada! <laughs> Magia.
Lol, cheatuch.
Ja jestem cheaterem, latam przez całą mapę.
Przelatujesz całą mapę w dwie sekundy.
Przelatuję. Wiesz, że to dziwnie brzmi.
O, to i tureta nie ma. Fajnie.
Ready.
Mm.
Ten lol zaczyna.
Dobrze, dobrze, fidu, fidować bardziej Twitcha i Z, nie Zeda, tylko tego. Eee, Thresha.
Proszę. No, tu jest ten. Tu jest Pedzio, dawaj go.
Nie ma.
Run, Forest, run!
Kabum!
<laughs> Jaki damage. Dwie kuleczki poszły.
<laughs>
No Z.
O Z, cześć.
Nie trafił mnie, fajnie.
Przepraszam. Musiałem.
Z.
I ledwo co jadłem sobie pyszne spaghetti.
Jakaś spaghetti.
No.
Pedzio.
Cheatów.
<laughs> Dzięki.
Powiedział.
Dzięki. Wiem, że mnie kochacie.
Wcale, że nie.
Nie, w ogóle.
No nie.
Ubóstwiacie mnie. <laughs>
Dobra, Z W.
Nie dokończę nawet słowa.
Poszedł sobie od nas? Nie, nie poszedł. Ale i siedzi.
Ty graj, a nie.
Oła.
Yy, kurwa. Myślałem, że William go zje.
Teraz używam ulta.
Kto?
Ja.
Hom nom nom.
Mój minion, <laughs> wreszcie.
Kurwa, Shen trzy farmy, pięć deadów.
Tank! Kupił kolejnego do rana.
Ja pierdolę, retard.
On robi E Q jak z tego, z R P G.
<laughs> Jeszcze brakuje mu kurwa pierścienia magicznego.
<laughs> Zaraz kupi. Lol, ale nam puszują.
Chuj ci w dupę.
Dobrze gramy.
Dawaj, dawaj to. Naciśnij, masz W moje. Push. Kurwa, jakie nie wiadomo gdzie są wrogowie.
No i też W.
Chuj, nie mamy wieży na botach.
Już wiadomo, trzech na bocie.
Chuj z tym. Puszujemy dalej. O kurwa, przyszedł trash.
O, trash.
Zajebać Sfela.
Nafidowany trash. Oła. Oła. On mnie bije.
Czekaj. Lol, co on zrobił?
Wykorzystał latarenkę.
Wiem. Patrz, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu krzaki, chodź tu krzaki.
O nie, trash mnie goni.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Fu.
Chodź tu, co ty robisz?
Fu. Fu. Fu.
Patrz Shen.
Fu.
No chodź tu!
Fu. Bijałem supporta. Supporta.
Damage! Ulcik! Kurwa, myślałem, że zabiję. Dawać chuja, dobrze master.
<laughs> Dobrze, master.
Spierdalaj teraz. Um, chuj, nie mamy już niczego na bocie.
Poczekam sobie. Biegną, biegną. Biegną. Lol.
Kurwa, Twitch się nafidował.
Lol.
Patrz, zabiję go, zobacz! Nie, po co? Miniony tłucze, kurwa. Dawaj, patrz, zabiję go jeszcze Twitch.
Wow.
O kurwa.
Wow.
Koks.
Lol. Mamo, oni mnie biją.
Miniony go zajebały, lol, lol, lol. LOL.
Lol, patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie.
Nie, sp nie spierdolisz jeszcze. Zajebią cię.
Kurwa!
Nie! Jaki?
Noob.
Prawie.
Ciota. Om nom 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 nom.
O, ej, Shen zabił.
No co ty nie powiesz? Pierwszy kurwa kilo osiem deadów.
Kiedy
No ja pierdolę, no ten kurwa kryształ szafirowy mnie rozpierdala.
on kupuje katalizator. Kupił.
Ja pierdolę!
Szczególnie dla Many, no bo wiesz, myślał, że to jest taka postać manożerna.
Kurwa!
Ja strzelałem z tym katalizatorem.
Katalizator na żena! Pozdro. Kurwa, pozdro.
Ała, Twitch mnie, o, o. Nara.
O, o. Nara.
Nara?
Czekaj. Wyfidowany Twitch, kurwa. Good job, feed. <laughs> To wszystko wina Shella, kurwa.
Wina Tuska, nie Shena. Tusek by się wstydził.
Hom nom nom nom.
O, o.
Nie, kurwa. Trash. Chodź tu, kurwo. Kurwa, padam. Chuj by to.
M F G. Noby.
<laughs>
I my to jeszcze wygramy.
No żebyś wiedział.
Będziemy się z tego śmiać. Też się wbije.
Jak my, jak my to wygramy, to ja dziękuję, kurwa. Mamy jedną szansę na do milion, do milionów, że to wygramy. Czyli niewielkie. Patrz, kurwa. Widziałeś tego, widziałeś tego Twitcha?
O, biją nam tureta, mam to gdzieś.
Chuj z tym.
Obiją nam tureta.
Chuj z tym. Chuj z tym w dupę.
Idę bronić Fleeta.
Ło! Aż zabiła, kurwa, widzisz to?
A, a to wieśniaczka.
Shen feed.
O, o.
O kurwa, patrz, co się dzieje.
Prawie.
Patrz! Ulcik, kurwa! Jebut! Hom nom nom nom. <laughs> You left him alone. Myślisz, że kurwa to była wina tego. Wina mastera.
Lol, patrz. O, o.
Spierdalaj lepiej. Masz przejebane.
Nie. Oj tam, oj tam.
Fiduj bardziej, fiduj. Ło, ich Shen kurwa zabił. Support.
Fidujmy Shena.
Dawaj, fidujmy kurwa Thresha, supporta.
Fidujemy Thresha.
Oni tu będą, prawda? Tutaj.
Mhm. Mm-mm.
Nie, nie ma ich. No to... I play first time.
I play first time.
Dude, so play versus bots.
It's okay, topar. Tylko nasza wieża na topie jeszcze. No jak mi podkurwił blue jebany.
Patrz, patrz na tego Twitcha!
Kurwa. Jakie on ma itemy? Kurwa, Shen. Dawaj, świdujemy Shena!
Oła.
O, siema.
Biją mnie.
<laughs> Chuj ci w dupsko. Chodź Z. Nie Z, kurwa. Kurwa, chciałem już miliona żreć.
Jeszcze nabija double killa. No. Lol.
Patrz, Shen ma double killa?
Ładnie.
Nie, nie ma, skurwiel. Też zajebał.
To było szczere.
<laughs> Bardzo. Dobra, surrender, co on to już nie ma sensu.
<laughs> Nie zdążymy.
Kurwa, oni to jeszcze skończą przed surrenderem.
Przed Slenderem?
Surrenderem do chuja.
Ha. Spoko.
What the fuck?
Oła. Mój ult. Mój ult poszedł. Oła.
<laughs> Siema. Ulti, zjebane ulti.
Lol.
Kurwa. Chuj ci w dupsko. Chuj ci w dupę i na imię. Kurwa. <laughs> Jak ten, jak skill stylował.
Lol. Ten G.
Triple.
Penta.
Idź Shen, idź!
Pen.
Kurwa, będzie kwadra. Kurwa.
Pentę.
Pentę na czterech osobach.
Teraz tak było na L H L-u, że Yorick został zabity dwa razy i była penta. Ale także Yorick się liczy jako dwa.
Hmm.
Ty, zabiję go, zabiję go.
<laughs> Lol.
Brak! Praga. Wow.
Dobra, jestem.
Patrz na wart. Pierdalaj.
Jestem.
Ucieknę, ucieknę, ucieknę. Łe, łe, łe.
Ty dalej to nagrywasz?
No.
Aha, dobra, spoko.
<laughs> Jak zapierdolił.
Zrobiłem teraz dwa end of series. Jestem najbardziej nafidowany z teamu.
trzy siedem.
Krwiopijca. Wystakuję go teraz.
A ja mam kurwa archanioła, dziwko.
Patrz na tego tresza.
Hm. Zobacz, zobacz, zobacz. Masz.
No.
Slowuj.
Adrian?
Slowuj dziwkę.
Jak będzie ta, jak weszła ta wersja, to dlaczego nie ten?
Dawać cwela. Dobrze.
Joko!
Chuj, ulta zużyła, niech ma.
No ta, taki zwykły shot, taka strzała, co nie na całą mapę.
<clears throat> O kurwa.
Dobij go i aż autoatak.
Tak?
Nie.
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 <laughs> Chuj mam w dupę. Nie, grać to do końca do chuja.
Muszę się wychylać.
Och!
<laughs> Norbert wali.
Nie, nie jestem.
Zamknij dupę.
E, jestem... E, e, czekaj. Mój kolega wali konia przy dzieciach. A ja jestem druidem i walę tam w parku.
Jestem wojownikiem ciemności, robię to w parku.
Jezu, F P S lecą, kurwa, nic nie widzę. Chuj by to. Dobra, widzę już.
Adrian.
Coś. Kurwa, nagrywam w dwunastu F P S-ach, ale chuj tam.
No nie, idą, cofam.
Shen.
Boję się, Shen jest.
<laughs> Ej, Shen bije swojego bliźniaka.
Shen popełnił samobójstwo.
Shen, nie.
If I give it in, no baby's do be over.
Ja tu pętę jeszcze nabiję. Pętę nabiję.
Dop.
I the road, I the road, I the road.
Moje.
Zabiłem.
Kurwa.
Dzięki.
Dzięki.
Spoko. <laughs> Spierdalam nara.
Nara.
Dawaj, chodź Twitch, no chodź. Dawaj. Coś mi kurwa zrobisz? Nic kurwa, bo jesteś cipą. Dawaj, no co, no co kurwa. Dobrze, wypierdol mnie na to.
Na spawna.
Dawaj, chodź. Kurwa.
Ja. G G.
Bad game.
Tak. Grażyna Game. G, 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 Grażyna Game.
Dobra, to, to było... To, to był troll game, Grażyna game i w ogóle. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, czy, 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 trzymajcie się, no i cześć. Jeszcze chcecie coś pozdrowić?
Hello.
Siema, nara.
Bułki Panteona.
Właśnie, chcemy pozdrowić wczorajszego Panteona, z którym graliśmy. I cześć, nazywam się Lisin.
Jestem Grażyna.
Eee, mam trzynaście lat. Mówią na mnie Grażyna i gram w, w Minecrafta. Nara.